Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich serdecznie na kolejnym odcinku z Wojen. Jeśli chcesz zacząć grać w Gemstone Legends i zgarnąć na starcie super nagrody, zainstaluj grę z mojego linka, który jest pod każdym moim filmem. Jeśli już to zrobisz, musisz na czacie gry w czasie krótszym niż trzy godziny od instalacji wpisać kod płotek dragon podkreślnik dwa tysiące dwadzieścia jeden płotek. Wystarczy wcisnąć Enter, żeby dostać super nagrodę. Epickiego bohatera Elidora, pół miliona monet, pięć złotych zwojów i trzysta diamentów. Zapraszam Cię do wspólnej gry. Odcinek kolejny, nagrywany troszkę w warunkach polowych, więc jak będziecie słyszeli jakieś dziwne odgłosy z zewnątrz, to się nie przejmujcie. Nie za bardzo jest tu kogo zaatakować, więc dzisiaj ewidentnie będą dobitki. Kogo my tu mamy na froncie? Zobaczmy w ogóle. Fioletowy, więc żółte sobie zostawimy na koniec i spróbujemy podobijać trochę cwaniaczków. Tu sobie na przykład wejdziemy może kolorem fioletowym albo niebieskim. Na pewno nie żółtym, na Ursenę żółtym nie idziemy. Spróbujmy kolorem fioletowym może. No niestety czasami są takie wojny, że trzeba dobijać, ale to już końcówka wojny. Cały dzień dzisiaj w aucie spędzony, więc dopiero pod koniec wojny mam możliwość zaatakowania. Fiolet. Spróbujmy fioletem, zobaczymy, czy coś tu się uda mądrego wymyślić na szybkości. Mam nadzieję, że wiochy nie będzie, chociaż nigdzie nie wiadomo. Nigdzie nie wiadomo, nigdy nie wiadomo, oczywiście tak chciałem powiedzieć. Hmm, no właśnie. Zróbmy sobie tak i podejdźmy tutaj kolorem fio-, oj, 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 nie tak. Kolorem fioletkiem, żeby trochę tutaj tą tańczącą zmorę osłabić. Na szczęście padła już Ursena, to jest dobra wiadomość. Ale nie aż taka dobra, jakbym chciał ją mieć. No właśnie, i co dalej? Co dalej? No musimy w żółtą niestety wjechać w tańczącą zdzirę. Ona nam tu zaraz zatańczy w rytm pomarańczy, co mi się wcale nie podoba. W ogóle bardzo dobry skład, bo i Gazela jest świetna, i Elizabeth jest świetna również. No Gazela już nam odpali, a my tu fioletu jak nie mieliśmy, tak nie mamy. Hola, hola, drodzy Państwo, co tu się dzieje? Miejmy nadzieję, że podjedziemy żółtym i może tu jakiś fiolet. Świetnie, ale nie ładuj mi jej. No właśnie, tego nie chciałem. Tego nawet bym powiedział, że bardzo nie chciałem, ale trudno. Zróbmy tak, świnią uleczmy. Spróbujmy rozpruć gazelę.
Zrobimy tak i tak. Czy to wystarczy na gazelę? Powinno i wystarczyło. Och, ta już też ledwo żyje. Tu nam trochę zamienili miejscami postacie, więc nie jest do końca dobrze. Tu spodtrujemy tą, ale tu wykończymy Elizabeth. Zrobiło się całkiem dobrze, ale jeszcze nie najlepiej, bo teraz kogoś mi prawdopodobnie wykręci, chociaż mi nie wykręcił nikogo. Na szczęście tu mamy oczyszczanie ze statusów. Patrzymy, co my tu jeszcze możemy zrobić. Tu wejdźmy czerwonym i liczmy, że albo chociaż żółty to mi niepotrzebny, mi fioletowy potrzebny. Z dobre trzy fioletowe klocuszki, myślę, że tutaj by może cztery, no niech będzie, załatwiły temat. Zróbmy sobie tak, może jeszcze podejdzie żółty i podszedł, świetnie. Uleczymy się trochę bardziej, to nam akurat wystarczy. Dla pewności. Ten fioletowy powinien wykończyć tego pięknie. Ale jeszcze się nie naładowało. Oczyszczenie ze statusów. Ładujemy kolor fioletowy. Oczywiście przetrwamy tą burzę złotowłosej Evelyn. I wykończymy atakiem podwójnym. Seszet, uwielbiam tę postać. Jakbym miał trzy, to bym wszystkie trzy zrobił. Choć nie lubię po, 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 podwajać, a nawet potrajać. Zobaczcie, to same miniony dają z sześćset siedemset punktów. No dobra, pierwszy kot spadł za płot. Tu by może wszedł kolorem czerwonym. Zobaczmy, jak ten czerwony. Mhm. Tak bym poszedł. No dobra, dajmy tak, bo ten na wojnie mi się oczyszcza ze statusów. Dwa. Statusowi tu nie są najlepsi. Dawaj Richardinia jakiegoś. Dobra, może być ten i niech będzie sobie ten. Powinno pójść, zobaczmy. Nawet nie sprawdziłem, przeciwko komu walczę. Trochę niemądrze. Kto to jest ta z lewej? Tutaj taka postać jakaś. Ach. Auda. czterysta pięć. A, to ta mocna. Ona bardzo mocno bije. Ho, ho, ho. Tu mamy lekką mukę. <laughs> Bo teraz tak. Jak władujemy w tego jegomościa, to on nam może zrestartować postać. Ha. Nieładnie. A jak nam zrestartuje postać, to ona może wszystkich ożywić i możemy się tu mieć spyszna. Jest pewna szansa. I drobne prawdopodobieństwo zaistnienia takiej sytuacji. Dawaj mi tu czerwony. Dobrze. I to jest dobra wiadomość. Czyli tak, zagrożenie w tej chwili odpadło. Auda dosyć mocno. Ciach. tysiąc pięćdziesiąt sześć. No ładnie. Ładnie dziewczynka pojechała. Tu się jeszcze mogę z tym gnojkiem z lewej trochę szarpać.
Na szczęście zrobiła unik, dobrze. Teraz się skupmy w takim razie na oczyszczenie. To nie, to nie chcemy jeszcze się na niczym skupiać. Zrobimy na razie tak. Nie przywalimy tutaj. Jak się oczyszczenie oczyści, to teraz sobie odpalimy kotka, żeby nas tu trochę wzmocnił i zrobimy to w taki sposób. I zrobimy to też tak. Co tu by można było? Co tu zrobić? Dotknięcie laski ebonitowej tej niebieskiej panny jest eleganckie. Dobra, tu już widzę chrapkę na czerwony. Piękna sprawa. Ale wcześniej zrobimy jeszcze... Nie, nie, nie zrobimy niebieskiego brylancika, zrobimy sobie od razu tak, bo jest szansa, że jakby ten pacan się nie załadował, to byśmy zamknęli temat. No ale się załadował, niestety. Niech to wszystkie kule biją. Ale pozbędziemy się tej panny za to. No dobra, i ładujemy sobie czerwony. Oczywiście taka wojna, sto procent skuteczności, ale no, wyzwanie za duże nie jest, trzeba przyznać. Chyba to wszyscy widzimy, nieprawdaż? Że tutaj nie za bardzo jest się czym pochwalić, bo to są tylko dobitki, chociaż nie lekceważcie dobitek, bo ten, kto gra, ten wie doskonale, że na takich dobitkach to się można nie jeden i nie dwa razy nieźle przejechać. Więc nie ma co żartować, Matrix poszedł w piach. Dobra, druga dobitka, tych dwóch kleszczy na pewno nie będę brał, to już poczekam, aż ktoś mi ich weźmie. Weźmiemy sobie tego i spróbujemy. Hmm. To by był zielony, ale to bez sensu. Trzy ataki mi zostaną atak. Ja bym dał niebieski. Dlaczego? Bo niebieski mam stosunkowo najsłabszym kolorem u mnie jest. Więc właśnie go sobie damy. Tym bardziej mocno oparty na statusach. Eee. Czy też pójść w kolor żółty? Czy niebieski sobie zostawimy, a pójdziemy zapasowym, żółtym? Może tak pójdziemy, co? Tak. Tak, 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 to pantik, tak. Wszystkie moje rigardy poszły w górę. Raz, dwa, trzy, tu mamy rigardy. Okej. Mhm. Spróbujemy tak z Leonidasem. No spróbujmy, zobaczymy, czy on coś... Czy on nam padnie, czy nie padnie. Dobra. Raz.
Pięknie. Drugi, świetnie. O, co to było? Jeden mu został. Ty draniu mały. I kolejne trzy klocki żółte i to jest świetna informacja. Tylko co my chcemy rozwalić w tej chwili? To jest pytanie takie. To jest pytanie na miarę naszych czasów. Spróbujmy najpierw pójść Leonidasem. Teraz spróbujmy pójść tutaj. I na razie to nam starczy. Zrobimy tak, żeby sobie... O, jak ładnie fiolet wszedł. Świetnie. I teraz, ile ty masz jeszcze rund osłabienia? Trzy rundy, to spoko. Jeszcze na luzie, jeszcze na luzie. Hmm, może tu żółty wejdzie. Nie wszedł. Hmm, hmm, hmm. Co by tutaj zrobić, żeby nic nie robić? Może tutaj żółty wejdzie. Nie wszedł. <laughs> Ale już zrobimy sobie tak. Damy sobie Inari i damy sobie tego. Oczywiście tam trzy rundy, ale mnie oczyściło i świetnie, że teraz żółty wszedł. Szkoda, że tak słabo. Dobra, wbijmy się tutaj w tego. Może on akurat będzie ślepy i nie trafi. Mam podwójne zabezpieczenie, bo mam... Świetnie, dwa pudła, bo mam oślepienie od Nate na nich i mam... Tylko mnie teraz nie czyść. Kurde molno. W najgorszym momencie mnie... Ale to dobra, on mi nie za wiele zrobi, bo mamy naładowanego fioleta. Więc udało mi się przetrzymać. Tutaj niestety ten mnie może trochę siepnąć. On jest mocny, a tym mocniej bije chyba im więcej mamy many, jeśli dobrze pamiętam, jeśli to jest ten zawodnik. Dobra. Uuu. Damy tak. Damy tak. I damy tak. Poszło. Nawet dobrze tym składem w niego poszedłem, tak mi się wydaje. Zrobimy sobie, czyli muszę jeszcze... O, jak miło. A kto umarł, ten nie żyje. Aha, no tak, ale on się wskrzesza, zapomniałem. Hm. Ale zaraz go pokonamy. My się nie damy tak łatwo, proszę bardzo. Poszły konie po betonie. No dobra, mamy trzy zwycięstwa za sobą. Poczekamy chyba, aż ktoś reszta, ktoś reszta zresetuje. No i potem przystąpimy do kolejnych trzech ataków. I zobaczymy, czy pójdą równie zmyślne jak te do tej pory. <laughs> Wracamy po resecie. Co nam tu zostały za trzy drużyny? Ja pamiętam, że została chyba żółta i właśnie zielona na pewno, drużyna atakująca. Żółta, zielona i niebieska. Okej. To może zacznijmy żółta, zielona i niebieska. Ja widzę, że tutaj przeciwnik ma dużo powielonych kolorów. Na przykład tu jest powielony niebieski elegancko i tu też jest powielony niebieski. Hmm. Hmm. Wojna i tak już jest wygrana przez nas. To może rzucimy się na tego cztery siedemset, co? Zobaczymy, czy pójdzie kolorem zielonym. Czy też nie pójdzie kolorem zielonym. Aż ciekaw jestem. Taki jakiś jestem ciekawy. Czy pójdzie, czy nie pójdzie. Dane o wrogu. Pach, parach, pach ze mnie. To wejdziemy tym. Wbijemy się w przeciwnika. Mam nadzieję, że jak w masełko. Tu damy ninja, żeby mocniej tłukła. Okej, terefere kuku. Damy jeszcze tak. Ale tutaj zamienimy, żeby nam się szybciej mały gnom załadował zok, bo on jako jedyny jest średni w ładowaniu z zielonych. Dzięki temu oddziałowi załaduje się troszkę szybciej. Walczmy. Nie idziemy na łatwiznę i zobaczymy, czy tam wyjdzie na dobre, czy też na złe. Na razie tu nie widzę, żeby to nam wyszło na dobre, bo zielonego jak na lekarstwo, ale to się w każdej chwili może odwrócić i zlecieć tam, o właśnie, dużo zielonego. Niestety za chwilę odpali też Kunczen. I to już da jeszcze jednego zielonego. Nie dało, nie dało. Morskie kakao. Odpalił Kunczen, ale teraz wystarczy przypilnować, żeby nie odpaliło nic innego. Świetnie. I to jest dobra informacja. Teraz by się przydało, żeby nam szczyściło, ale nam nic nie szczyści. Cholera jasna. He, co my tu chcemy? Lewa czy prawa? Zrobimy. <laughs> Zrobimy raz. Zrobimy dwa. I zrobimy trzy. Tak sobie to zrobimy na tą chwilę. Na tą chwilę i na ten czas. I jeszcze lekko smagniemy tego. Świetnie. I teraz co? I teraz wbijamy się, wykańczamy. Tyle razy powtarzam, że jak mamy coś do wykończenia, to to wykańczajmy. Przynajmniej próbujmy to wykończyć. No dobra, spróbujmy teraz. Wprawdzie nam tu Teteliury, czy jak on tam się wabi. Titelitury.
Z naszej literatury. Wywalimy go tak. Za chwilę nam odpali prawdopodobnie cyrkowiec, albo nam nie odpali cyrkowiec. Zobaczmy, chyba nam nie odpali. Bo go rozwalimy. O! Dobra, poszło. Czyli jednak warto było tego mocniejszego cztery siedemset przydzwonić, ponieważ pierwsze trzy dobitki były takie se, to przynajmniej trochę emocji będzie na koniec. Już jesteśmy prawie, prawie, prawie dogoniliśmy przeciwnika. Ile mu w ogóle zostało ataków? Zero! <laughs> Dobra. Ja nie zaglądam, ile nam zostało, niech będzie trochę presji. Co nam jeszcze zostało? Zostało nam jeszcze morskie kakao i w nim na pewno kolor żółty i kolor niebieski. Żółty i niebieski, więc przydałoby się kogoś z kolorem czerwonym, a najlepiej to jakby były ze dwa czerwone, to już w ogóle by była piękna historia. Tu mamy jeden czerwony, tu mamy jeden czerwony, tu jeden i to skrajnie. Tu jest jeden, tu jest jeden, tu jest jeden i to skrajnie, a tutaj dwóch czerwonych. Punktowo słabiutko, ale mega fajne postacie. Seszet na froncie. Freak, która potrafi pozamiatać. Asterius. Mm, może tutaj się rzucimy niebieskim? No czemu nie? Punktowo, jak, jak mówię, nie najlepiej, ale możemy się tutaj mocno przejechać na tym składzie wbrew pozorom. Jeszcze patrzę, czy gdzieś indziej jest dwóch czerwonych, ale na ten czas nie widzę. Mhm. No dobra, to wbijamy tutaj, gdzie go, gdzie go mamy? Tu był ten świrek i muchomorek. Niebieski, najsłabszy z moich kolorów i to jeszcze typowo, już powiedziałem wcześniej, typowo statusowy. Magii narzuca statusy, Vela działa na statusach, Miki działa tylko na statusach, Richard, przepraszam, <coughs> przytkało mnie, Richard też działa na statusach i, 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 i gotowe. Kto tam jeszcze jest? Czekajcie, tutaj mamy jeszcze dwa ataki przed sobą. Raz. A dajmy może Sabinkę, co? Dano wrogu, zobaczmy. Chociaż oni i tak na nas te statusy, no ale dobra. Zagrajmy tak, zaryzykujmy. Zobaczymy, czy się uda. pięćdziesiąt sześć punktów za poprzedniego, grubo. O, panie! Ale niebieskiego. Obym szczezł. <laughs> Ale już jest lepiej. Ale już jest lepiej. Mamy raz. Szkoda, że ten niebieski nie wchodzi. A wejdzie w nią. Dobrze, świetnie. Dwa. Tu mała lipka trochę. Cholipka. O czterdzieści dziewięć jej zostało, no to po prostu skandal jest. I trzy. Fu.
I teraz zróbmy w tą mędę, bo ona nam tu będzie potrafiła bardzo mocno namieszać. Zdecydowanie. Ach, nie rozwaliliśmy jej, bo przecież ona tego minionka cholernika zrobiła bezwstydnego. Dawać mi tu więcej niebieskiego. Dobra, jest niebieski. Fuu, no rozwal ją. No, poszło, przynajmniej ona jedna. Oczyść ze statusu, bardzo cię proszę. Dobrze. Teraz tak, czy nam się uda tutaj? No unik, jak ja tej zdziry nie znoszę, po prostu ona jest, to jest tak wredna postać, że to się w głowie nie mieści. Żeby nie powiedzieć, że w pale się nie mieści. Bo ona nie dosyć, że piekielnie mocno bije, szybko się w miarę ładuje, to jeszcze robi te cholerstwa, te uniki, te dziadostwo takie, uch, trudno się przeciw niej gra. No i niebieski mi się wyłączył. Halo, gdzie jesteś, niebieski kolorku? Albo fioletowy chociażby. Już? A no bo tak, czyszczenie statusu, zawsze zapominam o tym. Niech to, czekajcie, bo tutaj... Co tutaj się dzieje? No właśnie, Free. O, teraz to zobaczcie, jak to ona, co tu się stanie. Widzieliście? To mówiłem właśnie o Freak, że ona jest taką zdzirą wstrętną. <laughs> Zobaczcie, prowadziłem cztery do trzech i nagle został mi jeden pamperek i właściwie to już mi tego jednego pamperka ściągnął. U, na szczęście zeszło moje oczyszczenie statusu, czyli obniżenie obrony. Dzięki temu jeszcze chwilę przeżyję. Ale to już tutaj mi nic nie zmieni, bo ja tu nawet nie mam w, w czym pójść. Jemu znowu już pięćdziesiąt trzy zostało. Skandal! <laughs> To, co powiedziałem, słabe wyniki, ale mega postacie. No tu mi trochę niebieski wyłączyło, ale no trudno, można się było spodziewać. Yy, jeden atak został, fiolet. Znajdźmy kogoś najmocniejszego. Tam było cztery sześćset. Zobaczymy dla Picusa, znajdziemy kogoś najmocniejszego. Pominąłem kogoś? Nie. Na razie tamten cztery sześćset trzydzieści pięć, a ten ile? cztery sześćset pięćdziesiąt trzy, to ten jest najwię-, najmocniejszy. cztery sześćset dziesięć słabszy. cztery sześćset czterdzieści sześć to jest mocniejszy. cztery sześćset pięćdziesiąt sześć, który mocniejszy? Ten mocniejszy, dobra. <laughs> Szukamy dalej. cztery sześćset sześćdziesiąt sześć, ale jego nie mogę zaatakować, bo mam żółty kolor. cztery siedemset siedemnaście. Mamy zwycięzcę, moi drodzy. Jest to Matrix. I atakujemy Matrixa jako najmocniejszą postać, która nam została do rozbicia. I zróbmy to tak. Zróbmy to tak. Raz, dwa, trzy i cztery. Ja muszę jeszcze tylko zobaczyć, on jest szybki, szybki. Szybki, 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 średni. To dwadzieścia osiem wchodzi tutaj.
A tutaj damy dane o wrogu na siebie, na siebie. Auda zadaje mocno, wali bez znaczenia. Kurde, chyba trzeba będzie walnąć jednak tutaj drugą Sabinkę. Mogę Sabinkę jeszcze podnieść na siatce, czy też nie? osiemdziesiąt cztery to mogę ją podnieść na siatce. Może mi to coś akurat pomoże. siedemnaście może być. Sabinka, Sabinka. No dobra, to co, próbujemy? Lećmy z koksem. <gasps> Nie sprawdziłem oddziałów wszystkich. No ale dobra. Starczy tego dobrego, trzeba spróbować zadziałać. Żółty mi tu podjechał, ale za mało. Nie do końca tak chciałem to rozwiązać, bo ten żółty mi tu ucieknie, ale też wjechał. Dobra, Bera poszła. Jeden problem rozwiązany. Chociaż właściwie to ten problem jest rozwiązany mocno połowicznie, dlatego że mamy jeszcze tego gnojka tutaj, Heimdala, który nam może z sekundy na sekundę zmienić rozgrywkę. I co ja bym chciał? Ja bym chciał pójść tutaj żółtym, więc teraz Heimdall będzie moim celem. Najpierw go osłabimy i walniemy mocnym snajperem. Dobra. Po Heimdalu. Teraz tak, przerzućmy się na lewą stronę, bo to jest bardzo mocny atak. Jeszcze na razie nie używajmy tego... <laughs> Nie używajmy tego naszego snajpera, bo on tylko na dwie tury się włącza, jeżeli dobrze pamiętam. Tak, czyli jego trzeba by włączyć przed zaraz atakiem czyimś. Hmm. Tym bardziej, że zaraz będziemy mieli oczyszczenie ze statusu. Szkoda. Dobra, na szczęście zaatakował mnie tutaj. No dobra, musimy walnąć tak, tu nie mamy wyboru. Tu uderzymy tak. I tu uderzymy tak. To powinno nam tutaj trochę ogarnąć. Teraz zróbmy to w taki sposób. Raz. Jeszcze raz dajmy w tą mędę. Lipa, że jest zaraz oczyszczenie, ale trudno. Tu damy królika i tego trzeba rozwalić, jak on nie ma efektu, żeby nam się nie odradzał dziadyga jeden. Świetnie. I tu dobijemy Norny.
Atak jest wcale niepozorny. No i chyba nam się udało. Pięć wygranych, jedna porażka. No tu niebieskimi klockami bym poszedł. Co i tak uważam za całkiem niezły wynik. Chciałbym, żeby za każdym razem tak szło elegancko. A ty, Mendo, tu mi trafiłaś, ale nie za mocno. Nawet bym powiedział, że tak bardziej połechtałaś mnie. No dobra, kończymy tę zabawę. Ładujemy żółte, osłabiamy królikiem obronę. To jest taki standardowy mój układ, czyli osłabiamy królikiem obronę, jeszcze się wyleczę. I dowalamy. Kurczę, a dla odmiany dowalmy sobie misiem. Kung Fu Pandą. Ciach, pięćset czterdzieści siedem. Poszło. Mamy zwycięstwo. Zdecydowane, bo przeciwnikom zostało zero. My już mamy więcej punktów o sto, a mamy jeszcze przed sobą piętnaście ataków. To jest jakiś kosmos. Zobaczmy, najlepsi atakujący. Proszę bardzo, Kiniu, Adams, Abelarda. Zobaczcie, jak tu poszło, jakie tu wysokie wyniki są. dwieście pięćdziesiąt siedem u mnie, no ale no na trzech dobitkach uważam, że jeżeli miałem trzy dobitki, to i tak jest bardzo dobry wynik, bo tam były niepełne punkty, mocno niepełne. Więc ten wynik jest całkiem, całkiem niezły jak na takie dobitki, ale to przez tych mocnych, których tam dowalałem. Chociaż co ciekawe, zobaczcie, wziąłem najmocniejszego przeciwnika i mam pięćdziesiąt jeden punktów za niego, a wcześniej za Gledicanca, który to był ten Gledicanc? Gdzie on tam był? Kogo ja pierwszego rozwalałem? Po-, przypomnijcie mi. Tego, misia cztery siedemset jeden, no też mocny, ok, ale punktów pi-, pięćdziesiąt sześć. Czasami się pytacie, i tutaj krótkie wyjaśnienie, dlaczego jest tak, że biję mocniejszego i mam mniej punktów niż biję słabszego. Otóż punkty, które dostajecie, one oczywiście zawsze są widoczne tutaj, trzydzieści cztery siedemnaście, więc można sobie sprawdzić sumę punktów, którą dostaniecie za przeciwnika, jak go rozwalicie. Natomiast czemu tak jest? Dlatego, że punkty nie są przyznawane od, znaczy ilość punktów nie jest przyznawana w zależności od tego, jak mocny jest przeciwnik, tylko jest przyznawana w zależności od tego, ile H P tutaj na tych zielonych paskach mają postacie. I zobaczcie sobie teraz tych dwóch, porównajmy moich. Matrixa. Ach, nie zobaczymy, bo są wszędzie zera, no okej. Lipa trochę. Ale zobaczylibyście, że ten tutaj miał dużo mocniejsze postacie, dużo więcej H P miały te postacie niż, niż u tamtego, więc pomimo, że ten jest mocniejszy o szesnaście punktów, to dostaliśmy za niego aż pięć punktów mniej, a to jest duża różnica, bo pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt sześć. I to mniej więcej na tyle. Zobaczymy po wojnie, czy coś z niej dostaniemy. Jeszcze tak oficjalnie to zakończymy.
No iż wojna się zakończyła. I z tej wojny, jak widzicie, wpada cała masa fantastycznych, nic nie wartych rzeczy. No, chociaż wytrzymała tarcza i ukryte ostrza, nie, no okej, to też mi niepotrzebne. Szału nie ma, ale jak na wojnę to i tak chyba całkiem niezłe łupy wojenne. Okej. A.
<laughs> Pitolenie o Chopinie. Skupiłem się na łupach, a to, moi drodzy, nie wojna, tylko pająk chaosu został powstrzymany. <laughs> Żenua. Tutaj mamy wojnę. I oto wojna. Jak zwykle, ja w ogóle nie mam do tych materii mroku i tej innej materii nie mam szczęścia. Ani cztero, ani pięciogwiazdkowych nie dostaję, tylko same jakieś trzygwiazdkowe ścierwa. No by ich chudy byk w nos strzelił, no. Mogliby się ogarnąć. Niech to dunder świśnie. No ale jak widzicie, mały pogrom na wojnie, bo sześć tysięcy sześćdziesiąt dziewięć punktów przeciwnik, no a siedemset więcej punktów my. Też wszystkie ataki oddane. Powiedziałbym, że pełna kontrola na wojnie. Więc elegancko, elegancko. Jak już jesteśmy przy tym, to otwórzmy sobie tą skrzyneczkę. Zobaczmy, jakie tu nic nam nie wpadnie. No i standard. Co za po prostu ścierwa. I symbol Paladyna, którego mam po prostu odpyty, nie mam w co ładować. Aż nadmiar, to jest jedyny symbol, którego mam nadmiar, wszędzie mi wpada. I tak to właśnie po raz kolejny nie dostałem kompletnie nic, ale wojnę uważam za bardzo udaną. Także dziękuję Wam serdecznie i miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia i nie mylcie łupów wojennych z łupami z tytanów. Pozdro!